Witam Was wszystkich.
Jestem Natalia.
Jestem Kamil.
Uczęszczam na kierunek fryzjer.
Uczę się na kierunku mechanik pojazdów samochodowych. A teraz zapraszamy do obejrzenia naszej szkoły.
Chcielibyśmy pokazać Wam nasze pracownie, w których uczymy się przedmiotów ogólnokształcących. Zajrzyjmy do kilku z nich. W tej klasie uczymy się matematyki. Z panią Anią zgłębiamy tajniki królowej nauk. Tuż obok odbywają się zawsze zajęcia informatyki. Bardzo lubimy pracować przy komputerach. A teraz zapraszamy do pracowni polonistycznej. Pani Małgosia bardzo stara się zrobić z nas piewców języka ojczystego.
To nasza biblioteka. W niej, prócz mnóstwa książek, mamy również stanowiska komputerowe. Pod czujnym okiem pani Hani korzystamy z Internetowego Centrum Informacji Multimedialnej. W wolnych chwilach odbywają się tu zajęcia plastyczne czy spotkania z książką.
Nasza szkoła bierze udział w wielu projektach.
Między innymi działamy w eTwinningu.
Obok podstawowej działalności nasza placówka nieustannie podejmuje dodatkowe inicjatywy zmierzające do wzbogacenia oferty edukacyjnej, a przez to poszerzenia naszych kompetencji. Na terenie naszej szkoły realizowano szereg projektów współfinansowanych ze środków EFS ukierunkowanych na poszerzanie naszych kwalifikacji zawodowych oraz zwiększenie szans na zdanie egzaminów zawodowych i podjęcie pracy. W tym projekt Szkoła Równych Szans, programy rozwojowe szkół w województwie mazowieckim, projekt Niepełnosprawni równi na lokalnym rynku pracy, projekt W drodze do aktywności zawodowej oraz projekt Akademia Aktywności.
W naszej szkole często organizowane są wycieczki, obozy, a nawet zielone szkoły, na które chętnie wyjeżdżamy. W ten sposób dotarliśmy już do wielu ciekawych, nieznanych nam dotychczas miejsc. Zwiedziliśmy interesujące zakątki nie tylko w naszym pięknym kraju, lecz również za granicą. Jeździmy także na targi zawodowe.
Jak wszyscy, lubimy się bawić, dlatego w naszej placówce często organizowane są zabawy tematyczne oraz dyskoteki. Nie możemy zapomnieć o ważnych imprezach, uroczystościach i akademiach, dzięki którym upamiętniamy ważne daty w życiu każdego Polaka i utrwalamy znajomość rodzimej kultury i tradycji.
Jak wszyscy wiemy, sport to zdrowie. W naszej szkole ruch ma duże znaczenie. Mamy świetne warunki do wszelkiego rodzaju aktywności. Możemy korzystać z sali gimnastycznej. Do naszej dyspozycji jest doskonale wyposażona siłownia oraz boiska do piłki plażowej i tenisa ziemnego, z których korzystamy, kiedy dopisuje pogoda.
Przejdźmy teraz do części warsztatowej. Tu uczniowie zasadniczej szkoły zawodowej odbywają praktyki zawodowe. Podpatrzmy, jak pracują. Oto pracownia fryzjerstwa. Tu uczą się przyszli introligatorzy. Zajrzyjmy do pracowni piekarstwa i gastronomii. Jesteśmy ciekawi, co dziś pysznego pieką i pichcą nasi piekarze oraz kucharze. Tutaj uczniowie nabywają umiejętności w zawodzie pracownik pomocniczy obsługi hotelowej. Zobaczmy, jak na praktykach dają sobie radę ogrodnicy.
Prócz praktyk na terenie szkoły mamy także możliwość nauki zawodu w zakładach pracy współpracujących z naszą placówką. Oto przyszli mechanicy pojazdów samochodowych. O, a tu nasi koledzy i koleżanki podczas praktyk w hotelu.
To nasza szkolna stołówka. Nasze panie kucharki dbają o to, abyśmy codziennie zjedli coś pysznego i zdrowego.
Zapraszamy do gabinetu naszych pań pielęgniarek, które zawsze pomogą, gdy nam coś dolega. Opatrzą nawet najmniejszą rankę. Z nimi czujemy się bezpiecznie.
A to gabinet pań psycholog i pedagog. Tu możemy zawsze zgłosić się z nawet najmniejszym problemem.
Po lekcjach spotykamy się na zajęciach rozwijających nasze zdolności i zainteresowania. Pasje realizujemy podczas kół zainteresowań. Uczęszczamy na następujące zajęcia: muzyczne, plastyczne, informatyczne, mechaniczne, historyczne, fryzjerskie. Wzmacniamy swe ciała podczas zajęć SKS chłopców i dziewcząt. Bierzemy udział w meczach piłki ręcznej w ramach klubu kibica. Mamy też możliwość uczestniczenia w szkolnym kole Scrabble.
Spacer po naszej szkole niestety dobiegł już końca.
Jeżeli Wam się podobało, serdecznie do nas zapraszamy. Do zobaczenia.